W dzisiejszym odcinku.
Świetnie wyglądasz, facet, co?
Walczysz?
Ja czekam teraz, ja czekam na wygraną, patrz mi w oczy. Patrz mi.
Mać, te TikToki to coraz dziwniejsze. Zauważyłem, że też nieraz lepiej mieć mniej widzów, bo niektórzy więksi twórcy na przykład nie lubią dodawać tych większych, nie? Pentagon siedzi? Świetnie, świetnie. No to my zaczniemy już szybkie dodawanko. Zaczniemy od jakiejś pierwszej rozmowy. Później zobaczymy, jak to poleci. Dzień dobry. Witam serdecznie.
Nie, okej.
Hmm? Jeszcze raz, nie rozumiem.
Super.
A, chyba nie słyszy.
Ja jestem osoba.
Dobra, nieważne. Idziemy dalej. Nie wiem, o co chodziło. Nie chcę wchodzić. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. O, dobra. Myślałem, że znowu mnie wyciszyło. Głucho nie ma? Głucho nie ma? A to no właśnie zauważyłem, że głucho nie ma, ale to jak ja miałem z nią gadać?
Elo Ali, kurwa.
Siema.
Siema, szukamy jakichś gitów?
Słuchaj, no ja szukam na razie dupeczek na jakby rozgrzanie się.
No dobra, dobra, to się złapiemy potem.
Yo.
Yo, yo.
Angelika. O, Angelika będzie mocna. Coś czuję. Angeliczka. Angelika. Dodaj mi Angeliczka. Dodaj młodego Alka. Dodaj Angeliczka. Angeliczka, chcę cię zobaczyć. Chcę zobaczyć Angeliczkę. Kurwa mać! No to idziemy dalej. Ej, nie mam widzów w ogóle na TikToku. To jest pojebane. A już obserwują. Co jest grane? Nie pokazuje mi widzów. Czekaj, Dags Szef. A, w ogóle na YouTube'a wleciał dobry filmik. Możecie... Może ktoś, gitarzysta, udostępnić. Dags, jak ty masz? Ej. Może ktoś wysłać na czat filmik. Zaobserwuj Jakub. Okej, dobra, już obserwuję. X, X, Jakub, X. To jesteś ty?
No, siemano.
No, siemanko, ale wyglądasz, kurwa.
Ale jest... No wiesz, coś tam kurwa się pozmieniało. <laughs>
Pozmieniało się u ciebie, no wiesz, to u mnie po staremu. U mnie po staremu, ale jest też dobrze. Słuchaj, jak twoje dzisiejsze nastawienie? Jak twoje dzisiejsze nastawienie na podróż?
No moje nastawienie, stary, zobaczysz kurwa co będzie na szotach, generalnie, co ja miałem pierwszą moją rozmowę, jak się odpaliłem o 20, miałem taką perełkę, gościu był niby z Ukrainy, ale kurwa psychol jak chuj, nie? Hulka robił z siebie. No będą szoty z tego później, ja bym go dodał teraz, ale mam problem tak z TikTokiem, że kurwa mi wszystko zacina dzisiaj, nie wiem o co chodzi.
No to dodaj go, no kurwa, że mnie nie było. No nie, no musimy, słuchaj, musimy dzisiaj jest dzień pokazania mocy. Musimy dzisiaj pokazać, kurwa, totalnie.
Ja wiem, ja już, ale człowieku, jaki to był kurwa, no perełka kurwa taka, że to chuj, nie?
No to kurwa, no trzeba go dodać w takim razie.
Naprawdę.
No nie, no dzisiaj ma być, kurwa, pokazana moc.
Ej, napiszcie mi widzowie.
Totalnie musimy rozjebać.
Napiszcie mi widzowie jego nazwę szybko, jak on się nazywa. Na A on miał jakąś nazwę. Ein. Nie wiem jak on tam miał.
W takim razie ja chciałbym z nim porozmawiać. Chciałbym z nim porozmawiać. Daj mi go.
Zaraz go kurwa dodamy, zaraz kurwa dodamy.
Daj mi go.
A ja go zaobserwowałem chyba.
Porozmawiamy se.
Ej, dobra, to jest jakiś...
Co?
A weź kliknij gospodarze i zobacz, czy ci się ładuje ta lista. Anatolij. O, dobra, jest.
Ładuje mi się.
Ana.
Byku, jak nie masz listy, to zmień konto.
Nie, ale te konto właśnie dobrze śmiga, tylko to są jakieś lagi TikToka. To nie jest właśnie wina konta.
No ja mam normalnie, nie?
Bo widziałem, dużo tak ma. Anatol, on jakoś tak miał, czekaj, już patrzę. Ale on był mocny w chuj, no muszę go dodać dzisiaj jeszcze.
A, dobra, nie prowadzi transmisji live już. Jebany.
No dobra.
Bardzo mocno. Laguje się u mnie też? No kurwa. To nie wiem, dziwne jakieś. Ty, a co jest z Bolem w ogóle? Co Bolo odpierdala?
Nie wiem, co jest z Bolem, a co jest, coś nie tak?
No ja piszę do niego, czy on wbija, on mówi, że go pierdolą już te TikToki. I że mu się nie chce.
A no to jak go pierdolą, no to chuj.
No i no kurwa, wiesz, Bolo tęskni, widzowie tęsknią trochę za Bolem.
No nic na siłę, nie? Dobra, dodajemy kogoś, czy się rozłączamy i szukamy?
Poczekaj, spróbuję tutaj kogoś dodać, bo mam akurat z listy fajne cupki.
To ja może się już przygotuję troszkę.
Pewnie.
<laughs>
Kurwa, no szkoda, że tamten gościu. Ej, weźcie mordki, jak już mamy tyle widzów, kurwa, to może wykorzystajmy to, żeby napisali do niego na Instagramie, żeby włączył live'a na TikToku i się z nami połączył, bo on ma Instagrama podpiętego na profilu. Ten Anna coś tam, Antoli, co pisaliście. Co tam pijesz?
Kawę.
Kawusia?
Kawa taka. Zrobiłem sobie taką zimną. Dobra, no to w takim razie, no nie wiem, no rozłączamy się i szukamy. Szukamy na razie.
O, jest! Piszą mi, że jest.
Jest?
No piszą mi, że jest, poczekaj, już patrzę. Ale jak nie będzie, to ci bana wypierdalam.
No to nie, no to jak będzie ten psychol, no to dawaj, no to trzeba z psycholem porozmawiać.
No kurwa nie, no nie. Chuja mnie robią, nie prowadzi transmisji live. Dobra, to się rozłączamy.
Dobra, dobra.
No.
Ubadi Komando, co to?
A
Kurwa, to nie o to chyba chodziło. Chyba to nie Polacy. Nie wiem, jak nie będzie mi wyszukiwało Polaków, to będę musiał zmienić konto znowu. Ej, właśnie, jest tu ktoś na streamie, który ma konto pożyczyć? Jak macie konta, to od razu mi piszcie. Je, oje, siema.
Oh wow. Brother, where you from?
A, dobra, no nie łączy mi Polaków. Jak macie jakieś konta, no to weźcie mi, wyślijcie na Instagramie. Na Instagramie mi wyślijcie, ale od razu pasy. Nie piszcie mi, że mam konto i w ogóle, bo ja nie będę, wiecie, kurwa, teraz doszukiwał się, czy ktoś mnie robi w chuja, czy nie. Weźcie po prostu od razu piszcie pasy, a ja wam dzięki temu zdobędę parę gifcików i trochę obserwujących. Łączymy się z jakąś dupeczką. Jakaś dupeczka będzie chciała z nami pogadać? Gdzie podesłać konto? Na Instagramie, na Instagramie. Ale pamiętajcie, że minimum właśnie 1000 obserwujących musi być. Będziecie mieli konto 1000 obserwujących, od razu mi wysyłajcie.
Czy nie
Siema. O, jest drillowiec, kurwa.
I co, walczysz?
Świetnie wyglądasz, facet, co?
Walczysz?
Czy walczę? Poczekaj.
Sobie żyję. Dodam teraz mojego chłopaka. O, tutaj właśnie jest mój chłopak.
Ten w kominie.
Siema panowie.
Siema, siema mordeczki.
Czemu?
Co tam panowie?
A dlaczego ty...
Tomeczek 2115. Możesz kurwa nie spamić tą bitwą? Poczekaj, spokojnie zrobimy.
Tomuś, powiedz mi, Tomeczek, Tomuś.
Co?
Ile masz latek?
30.
Co?
30.
30?
No.
Zajebioza.
Ale Tomek jest jakiś ten, dobra, ja go zostawiam.
Tak, chodźmy.
Co?
Tomek jest jakiś ten, jak to powiedział? Jest jakiś ten, po prostu. Idziemy dalej. A może był normalny, a może był normalny i go kurwa posądzili teraz. I kominiarz go posądził. Nie no, nie ma co, też trzeba troszkę uważać i wyważać to. Siema.
Dobra. Nie no, dalej idziemy.
Jasne, idziemy. <laughs> Dorotka. Nie, muszę zmienić, chyba zmieniam konto. Chyba zmieniam na inne, bo mnie wkurwia już to. Widzę jak jest, że nie wyszukuje mi Polaków. No hej Dorocia.
No hej, widziałam cię.
Gdzie?
Jak robiłeś TikTok sobie?
Słuchaj.
No tak, no ty teraz staram się <laughs> częściej robić te TikToki, nie?
No.
A oglądasz mnie?
No, oglądam.
I co? I co ci się tam najbardziej podobało? <laughs>
No fajnie, no po prostu fajnie gadałeś. Jakieś piosenki śpiewałeś, nie?
A, no, tak, no śpiewałem. Śpiewałem. A, dobra, a ty śpiewasz piosenki jakieś?
Różne, jak dzień babci był, to ja śpiewałam, nie?
No.
Ale teraz nie śpiewam, nie?
I w tym momencie witamy was w randce w ciemno!
Witam serdecznie, witam serdecznie.
Witamy serdecznie, była to podpucha.
Jest tu z nami Dorota i jest tu z nami, przedstaw się, kolego.
Damian.
Damian, jest z nami Dorota, jest z nami Damian. Witamy, witamy. Znajdujecie się w randce w ciemno. Słuchajcie, na początek zrobimy biteweczkę.
Dobra, ja będę.
I teraz tak, każdy z was, każdy z uczestników przywita się oraz opowie pokrótce coś o sobie.
Zobaczymy.
<laughs> W takim razie zaczniemy od Doroty.
Damianie, z racji, że jesteś facetem, mężczyzną, zacznij.
Dorota, przywitaj się oraz opowiedz o jakimś swoim hobby, pasjach.
Zacznij powiedzieć, znaczy powiedz coś o sobie.
Masz jakieś?
No cześć, ja mam na imię Dorota, już wiecie.
Chwila, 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 to miał zacząć Damian.
W takim razie niech zacznie Damian.
Jeszcze raz? To ja mam zacząć,
Dobra,
Damian miał zacząć.
tak?
Damian.
Tak, niech zacznie Damian w takim razie.
Damian, tak?
Jesteś facetem, Damian, zacznij.
No tak, no dobra. No myślałem, że kobiety mają pierwszeństwo, nie?
Nie w naszym programie.
U nas jest na odwrót.
Aha, no dobra. No to co, no ja was witam serdecznie, mam na imię Damian, jestem górnikiem, pracuję na kopalni, trenuję boks od 2,5 roku, obecnie przygotowuję się do walki, którą będę miał w listopadzie.
Chwila, chwila, kurwa, poczekaj, bo się nie mogę skupić. Co to jest tak głośno? Proszę, ścisz ten telewizor ktoś.
Dorota, Dorota, czy mogłabyś ściszyć telewizor?
Ej, możesz ten telewizor ściszyć?
Bardzo bym prosił o to, dobrze? Przeszkadza to w programie.
O.
No wybaczcie.
Jasne,
Pewnie, pewnie.
Dobra, nie udostępniamy, rapujemy, lecimy, jechanka.
kontynuujmy, kontynuujmy.
Dobrze, kontynuujmy w takim razie. Kontynuuj, Damian.
No. No i co? No, trenuję 2,5 lata boks, aktualnie przygotowuję się do walki, którą będę miał w Krakowie 28 listopada.
Można wiedzieć na jakiej gali?
Business Boxing Polska to jest gala charytatywna.
A, ja wiem, znam.
Walczę, to już będzie moja piąta walka i walczę o pas mistrzowski z mistrzem obecnym.
O, no to czyli w takim razie ambitnie.
No, czyli w takim razie aktualnie jestem niepokonany po 4 walkach.
Okej, dobra. A teraz Dorota. Dorota, twoja kolej.
No to co, no rysuję, maluję.
I recytuję.
Malujesz?
Okej, dziękujemy w takim razie.
<laughs> O.
A, już jesteś.
No jestem, tylko reklama była, nie?
Okej.
Okej. Jeszcze raz. Rysujesz, malujesz, tak? Jesteś malarką?
Tak.
Okej. Masz jakieś obrazy na przykład do pokazania? Coś jest do pochwalenia się może?
No nie, jeszcze nie, muszę narysować.
Dopiero dzisiaj zaczęła.
Dobra, a powiedz mi, Dorota, ile masz lat?
Nie. Ja? 29 lat.
29.
Słuchaj.
Dobra, w takim razie, Dags, czy przygotowałaś pytania?
Jest. Przygotowałem pytania, przygotowałem się. Powiedzcie mi, moi drodzy, czy mielibyście coś przeciwko, abym zadawał wam pytania tabu?
Tak. Halo.
No kurde, no nie wiem, jakie to będą pytania, bo ja, że tak powiem, nie chcę latać po jakichś potem stronkach głupich i wiecie, o co chodzi.
W jakich stronkach? W jakich stronkach?
No ja też.
No ja nie wiem, na Facebooku albo gdzieś indziej, nie? I tak dalej, żeby nie było.
Nie no, to będą normalne pytania, przecież jesteśmy w programie naszym, to wiesz, to luźna guma, tutaj nic, tutaj nie ma hamulców i tutaj jest wszystko trzymane z dystansem.
O, ciotce się odblokowały Kochani, jeszcze dwie róże.
Dobrze, zatem czy mogę zadawać pytania tabu? Macie coś przeciwko?
No, znaczy, jak będą w miarę to jakieś sensowne pytania, to będę odpowiadał, a jak nie, no to...
Okej, Dorotko?
Jasne, jasne, ale przed tym pamiętajmy, że jest jeszcze bitewka, więc pamiętajcie też, widzowie, że tapujemy, tapujemy, bo na 15 tysięcy tapów wsadzamy se cisowiankę do dupci.
Tak.
Yeah!
Ja polecę troszeczkę inaczej, bo ja na tę akwę akurat będę wpierdalał do dupki.
Kurwa.
I wszystkie łapki.
Robią tapki.
No to kochani, jechanka tutaj z oponentami.
Właśnie tak. Dobrze.
Lecimy.
Oni tapujemy.
Dobra.
Dobra, to może zacznę z pytaniami, co?
Tak.
Dobrze, zatem pierwsze pytanie wędruje do...
To
Dzięki balon.
Pierwsze pytanie wędruje do Damiana! <laughs> Nasze koło fortuny wylosowało ciebie, Damianie.
O kurwa. No, słucham.
Uwaga, pierwsze pytanie jest takie.
Daro, dzięki.
raz w miesiącu
Czy kiedykolwiek miałeś o Dorocie niegrzeczny sen? Jeżeli tak, co w nim było?
Nie, nie miałem.
Okej. Teraz pytanie do pani Doroty.
albo jedną
Jaki sen?
rzecz,
Nie, teraz to inne pytanie pani Doroto wylosujemy.
Mhm.
Uwaga.
ale nie, że
Dobra, czytaj. No ciotka czyta mi, co jest.
No, ja...
gotowego, słuchaj,
Poczekaj, muszę znaleźć jakieś odpowiednie pytanie, bo tutaj są troszeczkę grube te pytania.
No lepiej nie grube, tylko normalne pytanie.
Dobra, okej, mam. Mam pytanie.
w Lublinie biegłem za
Czemu on wyszedł?
Nie wiem, co się stało.
miesiąc mam tak,
O co chodzi? Czy nasz koleżka nie...
No, uciekł nam Damian. Uciekł nam Damian. Słuchaj, Dorota, niestety, ale będziemy musieli się rozłączyć.
pokażę
Szukamy kogoś innego, co? Do randeczki w ciemno, bo mi się to spodobało.
Tak? No to jasne, jasne. Znajdziemy ci, Dorota. Chciałabyś, żebyśmy znaleźli ci faceta?
Ale nie, w sensie ogólnie inną parę w sensie.
A, dobra.
opinę w
Dziękujemy ci, Dorotko, za udział, była świetna.
chorobie Bo
No, miło mi.
Ty kurwa Trans TV, kurwa dam ci, zaraz ci kurwa dam bana. Ja pierdolę. Czekaj, co to jest kurwa? Pierdolę. Weźcie go kurwa, masz. Się uspokoisz. No kurwa, no ja ile razy można kurwa napierdalać wiadomościami, to wkurwia, no. Wali kurwa cały czas i uspokoi się po permie. Siema, siema, cześć Wiktoria.
O hej!
O, hej, a my się znamy!
Łe, aż mi się kamerka zatrzęsła, widzisz? Kurde.
O, cześć Wiktoria, my się chyba już znamy.
No chyba tak.
No, gadaliśmy, gadaliśmy. Co tam u ciebie? Dalej mężata?
<laughs> Co?
A, zapamiętałem. Dalej mężata?
No dalej.
Ajajaj, kurde, myślałem, że już nie, ale dobra, jasne.
<laughs>
I co? I co tam u ciebie? Jak tam życie? Po naszej ostatniej rozmowie nie powiem, dużo się u mnie zmieniło.
O Jezu, a co się zmieniło? Opowiadaj.
Rozstanie z chłopakiem.
O kurde.
No, przeżywałem to, kochana, naprawdę mocno.
Ale przypał, Boże kochany.
Przeżywałem to strasznie.
I przez to myślałeś, że ja się rozstałam z mężem.
Ale jest coraz lepiej, nie? Podnoszę się do góry.
No tak, słuchaj, to jest najważniejsze, nie?
Ja.
A ty mi kogoś przypominasz, ale nie wiem kogo.
Słuchaj, niektórzy mówią, że wyglądam jak ten cały Massimo.
Nie, nie Massimo, ktoś inny.
A, kurwa.
No gdzie Massimo? Czy gdzieś ty z gruszki spadł, kurde? Jaki Massimo?
No może trochę jak ten cały Lucifer Morningstar.
Nie James Bond.
<laughs>
Nie James Bond, nie Lucyfer.
No.
<laughs> Ale nie wiem kto. I mnie to męczy.
To może jak ten cały Justin Bieber. <laughs>
Tak, na pewno, właśnie.
Wiedziałem, wiedziałem.
<laughs> Masz już swoją Hailey?
No, a i co porabiasz? Dalej streamujesz na TikToku? Masz już jakiś określony, coś znalazłaś? Jakichś ciekawych ludzi?
Wiesz co, no spoko, ogólnie mam już tam trochę widzów, ale no wiesz, to są początki, nie? To jest na razie tak, no mało, ale jacyś stali są i to jest najważniejsze, nie? Że wiesz, że jacyś tam no, oddani i tak dalej. A wam jak idzie? Rozwijacie się prężnie cały czas?
Można powiedzieć, że po prostu jakoś nie próbujemy się rozwijać, a bardziej pilnować TikToka, sama wiesz, jest tu dużo rur.
No, oczywiście, że tak.
Rur. Do wyjaśnienia. <laughs> No i po prostu staramy się jakby pilnować tego wszystkiego.
Rozumiem. A ja włączyłam sobie właśnie, jak się ogarniałam was i coś słyszałam, że jeden z was coś tam nie chce już TikToka czy coś?
Kryzys ma po prostu.
Aha.
Kryzys, wiesz, wypalenie zawodowe, no to to się zdarza nieraz.
<laughs> No.
Ale miejmy nadzieję, że szybko wróci. Jest tutaj na czacie Bolo, Bolo, Bolo się wypalił, ale myślę, że to jest kwestia czasu, aż będzie wszystko już z nim w porządku.
O chyba tak, no chyba jakoś tak. No na pewno, słuchaj, przecież każdy ma prawo do jakichś tam, wiesz, swoich kryzysów i tak dalej.
A to jest właśnie... Czekaj, chwila.
Czekam, nie uciekam, no czekam. <laughs>
Bo miał tu teraz wejść Dags i miałem go przedstawić, ale...
A to miało być takie dam dam, ale ci nie wyszło.
Tak, ale nie wyszło. Kurwa. A co on porabia w ogóle?
No, widzisz, kurde.
On chyba kogoś szuka. O, jest!
O, w końcu!
Jej.
Hej!
Siema, siema!
Hejka!
Kojarzysz koleżankę?
Kojarzę, kojarzę, kojarzę.
To jest ta, co ma męża.
<laughs> No jest to co
A,
Tak, ta co ma męża, kurwa.
męża, Boże kochany, ej, ale jest słona, nie?
Żonata!
<laughs> Żonata, tak.
<laughs> No tak, żonata, żonata.
Żonata. No mężatka. Ej.
Tak.
No dobra.
Pomoże mi ogarnąć lakiery.
No dobra.
Bo myję.
Mówiłeś już jej o nas?
Co?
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 Mówię do widzów moich, <laughs> że myję lakiery.
A. Ej, bo jest ogólnie ten cały Anatolii, ten taki co, ten Hulk, kurwa, o którym ci mówiłem na początku. Chciałem go cały czas zaprosić, żeby właśnie połączyć się z nim, wiesz, na randkę w ciemno, ale kurwa nie akceptuje ten ziomek.
Okej.
Załatwiłem ci go, no to piszcie mu cały czas, żeby mnie kurwa dodał.
Dobra, w takim razie zrobimy tak, ja idę dalej.
Zaraz tutaj Wiktoria będziesz miała faceta.
Dobra.
Aha.
Ja idę dalej, bo ja chyba będę zmieniał konto.
No, zmień se konto, a ja chyba też będę zmieniał, bo mi się wydaje, że kurwa coś jest nie tak.
Ja mam rozjebane, ja mam ewidentnie rozjebane konto, będzie trzeba je zmienić.
Nie, ja mam takie lagi. Ja nie mogłem do ciebie dołączyć, albo w ogóle jak już chciałem do ciebie dołączyć, to mi się ładowało to przez 5 minut, kurwa. Coś jest nie tak ewidentnie z TikTokiem Live.
Dobra.
Już jest załatwione, powinien cię dodać? Dobra, to się rozłączamy. O! Dołącza, dołącza, dołącza!
Dobra, to pa!
Czekaj!
Nie, poczekaj tu, kurwa. No przecież zaakceptowałem go, kurwa, i mi go nie łączy. O co tu chodzi?
Może...
Niech mnie zaprosi jeszcze raz, piszcie mu.
Niech zaprosi, niech zaprosi.
Ej, dobra, ten TikTok jest rozjebany jakiś dzisiaj.
Zepsułam sobie, no nie, co za trudno.
Słuchaj, Wiktoria, jak będą się do nas spinali, obronisz nas?
Ej, dobra, o chuj tu chodzi.
Yeah! Yeah, o to właśnie chodzi, o to właśnie chodzi.
Wiesz, tutaj to idzie siła.
Niech mnie jeszcze raz dodają.
Niech Anatoli, kurwa, ten, dołączy się. Ja z nim pogadam.
Niech mnie jeszcze raz zaprasza, napiszcie mu, żeby jeszcze raz.
Ale słuchaj, a wyzywał cię? Wyzywał cię?
No, cisnął, kurwa, <laughs> jest mocny, nie? Uważaj, bo naprawdę jest, kurwa, mocny. Jest Hulkiem jebanym.
Dobra, pogadamy z nim.
Zobaczcie zresztą. No kurwa, no niech on tu dołącza, no co on robi?
Ale to on jest Polakiem? On mówi po polsku?
Jest Polakiem, znaczy jest Ukraińcem, ale gada po polsku.
Aha, to git.
No nie git, właśnie nie git.
No to gdzie jest?
Czemu?
Gdzie on jest? Czekam.
Dobra, ja nie wiem, co on odpierdala.
Come on.
No zaprosił mnie.
Come here, come here. Se pogadamy, kurwa.
No, przed chwilą mnie dodał.
A se pogadamy.
Przed chwilą mnie zaprosił.
Pogadamy se.
Który to jest?
Pogadamy se.
Ej, napiszcie mu, jak on mnie przed chwilą zaprosił, to napiszcie mu, żeby mnie zaobserwował, bo jak on mnie zaobserwuje, to będę mógł go dodawać. Napiszcie mu, żeby mnie zaobserwował szybko. A może weźmiemy inną dupeczkę, co? Bo Wiktoria ma męża.
<laughs>
Dla Anatoliego. Chociaż szczerze powiedziawszy, nawet wydaje mi się, że nawet nie jest tutaj potrzebna nam Wiktoria do tej rozmowy z nim.
No to pa!
No, papa.
Ejo, tylko jak ja mam się tu kurde...
W prawym górnym rogu masz takie kółeczko.
Pa, Wiktoria. Ej, to było trochę niemiłe.
Wiktoria, czai, o co chodzi.
Pa? Wiktoria jest w porządku ogólnie, polubiłem ją.
Wiktoria jest
Mimo tego, że ma męża, jest sympatyczna.
No dlatego właśnie nie chciałem, żeby ją jakiś obcy chłop podrywał jeszcze z Ukrainy, tak?
A, no tak, w rzeczy samej.
Uratowałem ją.
Jest to jakiś na pewno, no, jest to jakiś powód.
Nie no dobra, kurwa, błagam, ty. Dobra, mi się to ładuje przez 5 minut. Ja nie wiem, o co chodzi, nawet go nie mogę dodać do chuja. Nie wiem, o co chodzi dzisiaj z tym TikTokiem. Ale ty też tak masz, czy ty od razu możesz dodawać ludzi?
Ja nie.
Dobra, no to w takim razie co robimy?
No ja bym w chuj chciał tego chłopa, nie? No naprawdę nie pożałujesz.
No to czekamy na niego, no to ja mogę poczekać, no nic nas nie goni.
No ja też, ale ile można? Przecież, no czemu on tak nie ogarnia internetu? Napiszcie mu, żeby mnie zaobserwował chociaż, kurwa. Tam już jebać, niech mnie nie dodają.
Dawać, dawać go, on musi się z nami połączyć.
Niech zaobserwuje X Jakub X 2003X. Napiszcie mu. X Jakub X 2003, żeby zaobserwował.
Ja pierdolę, ale chujowo ogólnie, że mamy bana.
A już dołączał do mnie.
Inaczej, chujowe teraz konta mamy. Ja będę musiał chyba zmienić zara, bo mi nie wyszukuje Polaków.
A za ile ty dostajesz umbana na swoim głównym koncie, na Lucjuszu?
Oj, nie wiem, tak szczerze. Ej,
Mi się wydaje, że zginął tego. To mu powiedz, bo on cię słyszy z drugiego telefonu. Anatolie, dołącz szybko teraz do nas, albo mnie zaobserwuj. Słyszysz mnie? Halku zajebany? Zaobserwuj mnie w tym momencie, albo mnie dołącz do siebie. I sobie pogadamy o naszej waleczce, która miała dojść do skutku. A bo ty nie wiesz, ja będę się z nim bił.
Ratlerek! Przyjmij, przyjmij. Ej, piesku, piesku, przyjmij, kurwa.
Chodź. Chodź do klateczki, zapraszamy cię.
Przyjmij, przyjmij, przyjmij. Przyjmij zaproszenie. Przyjmij, kurwa. Chodź.
Przyjmujcie zaproszenie.
Chodź, przyjmij. No kurwa. Ej, Anatolik, co się boisz? Anatoliczek.
O! Noż do kurwy nędzy, przecież go akceptuję!
To może ja wyjdę.
Dobra, no. Ja...
Dobra, czekamy, czekamy, aż Anatolik połączy się z Daxem. Co ty masz za mikro, Ali? Ja mam mikrofon O, dziękuję za czapeczkę! Dziękuję, dziękuję bardzo! Ja mam mikrofon Rode NTK. Rode NTK. Bardzo dobry mikrofon, bardzo fajny do robienia muzyczki, ale jak widać do streamowania też się nada dobrze. No wiadomo, jest trochę droższy ogólnie. Do streamowania pewnie znajdziecie lepsze mikrofony. Znaczy inaczej, lepszych to może nie, ale o, jest. Ale bardzo, bardzo fajny mikrofon.
No to kurwa, witamy w takim bądź razie!
Jestem! I robimy teraz widełkę, kurwa! Musiałem tylko zrobić, kurwa, przerwę, nie? Wiem, że był zjazd po mefedronie, ale teraz mam, kurwa, tą jebaną walcę za 40 koła.
No dawaj, pokaż swoją walkę z cieniem, pokaż swoją waleczkę z cieniem, dawaj kurwa.
Widzisz to? Widzisz to? Siema, siema, Alu 8.
Słuchaj, Anatolik, słyszałem, że się podpruwasz.
Tak.
Jestem.
Słyszałem, że się podpruwałeś.
Tak, tak, maleńka, zgadza się. Ten tutaj po prawej stronie na dole i będziemy teraz robić, będziemy go wyjaśnić teraz. Będziemy teraz robić walkę w oktagonie z nim.
Dawaj kurwa waleczkę z cieniem, dawaj tą swoją waleczkę z cieniem pokaż, co? Dawaj kurwa, chodź.
Wyzywał mnie teraz od nacjonalności. O, tutaj mówimy, że nie jestem teraz, kurwa, jebanym prezesem, bo jestem Ukraińcem, nie? Ale powiem ci tak, że to ja siedzę teraz pod palmą, nie? Pod palmą i piję Jack Daniels, a ty tutaj siedzisz, czekaj, co to za żaluzje za 20 zł, nie?
Ty! A ja mam pytanie, Anatoli. A nie lepiej by było siedzieć pod bunkrem?
Powiem ci tak, nie? Tutaj prezes zarządza bordelem, dwa bordele mam w Berlinie, dwa mam w Rzymie, tutaj w Rzymie, patrz, mam posiadłość z tyłu, widzisz to? Widzisz tą rzekę, nie? Powiem ci tak, że tutaj 35 stopni, nie? Ja się tutaj opalam na słońcu, z tyłu mam palmę.
A twoi rodacy walczą.
Powiem ci tak, że taka ciekawostka, że w Rzymie
On ma jeszcze stary, on ma
A twoi
palmy nie rosną.
jeszcze czerwone cycki całe.
rodacy walczą. A ty się opalasz i mówisz, że jesteś prezesem, tak?
Zobacz.
O to chodzi?
Dokładnie tak, dokładnie tak.
To ja ci powiem tak, ej, Anatoli, tak ci powiem szczerze od serca teraz.
A i zobacz, on ma jeszcze całe czerwone cycki. Jak się walił w klatę.
Idzie to od serduszka. Tak naprawdę od serduszka.
Okej, dobra.
Pierdolę cię.
Pierdolę cię, dla mnie jesteś bitym kurwa kondomem. Rozumiesz?
O dobra, a ta akurat z tym pierdoleniem mnie to najbardziej mi się spodobało.
Pierdolę cię. I spotkałbym cię kurwa, spotkałbym cię, to bym cię opluł.
To z pierdoleniem mnie to najbardziej mi się spodobało. To kiedy się umówimy, nie? Pisz mi na Instagrama, nie? Tutaj się nagramy, nie wiem, na PH czy na OnlyFansa.
No dobrze, no to najpierw pokaż swoje kurwa umiejętności, zaprezentuj walkę z cieniem, chodź. Dawaj kurwa.
Zaprezentuj kurwa walkę z cieniem.
Ja już
Zaprezentuj, a kurwa
Dawaj, zaprezentuj walkę z cieniem.
prezentowałem.
zaprezentuj.
Dawaj ty, pokaż ty
Zaprezentuj
Zaprezentuj walkę z cieniem, dawaj,
teraz.
walkę z cieniem.
dawaj.
Pokaż walkę z cieniem.
No pokaż.
Dawaj ty. Ja już prezentowałem swoją walkę z cieniem.
Pokaż teraz jeszcze raz, on nie widział, ale on nie widział to.
No pokaż, pokaż, ja nie widziałem, ja nie widziałem.
Powiem ci tak, że z tym jebaniem dumy to mi najbardziej się spodobało.
No pokaż.
Więc powiem ci tak, że teraz.
No pokaż kurwa.
O kurwa.
Jebany silnik i przy okazji.
Kurwa, ej, dobra, dobra, dobra. Ej, dobra, dobra, już, już, kurwa.
Mówiłem, mówiłem, mówiłem.
Ja pierdolę.
Mówiłem kurwa.
Kurwa mać.
No dawaj, czekaj, ty stoisz w miejscu w ogóle, ty się nie ruszasz, ty w ogóle się nie wysilasz, nie?
Ja kurwa się nie ruszam.
Ja tutaj robię walkę z cieniem, a ty mi tutaj w ogóle gada, nie?
Kurwa.
Co on mówi, ziom? Jestem niepokonany, ja się mówię, że... Kiedy ja patrzę ci w oczy, patrz. Patrz mi teraz w oczy i nie mrugaj. Patrz mi teraz w oczy i nie mrugaj. Kto pierwszy nie mrugnie? Kto pierwszy nie mrugnie, okej? Ja patrzę.
Ja też na ciebie patrzę.
Ja też patrzę.
Ja też patrzę.
Kto pierwszy mrugnie?
Patrzę na ciebie, rozumiesz to?
Okej, patrzę, czekaj.
Panowie,
Patrzę na ciebie.
Jak się coś.
a ja chciałem tylko dodać, żeby wszyscy tapowali w ekranik.
Patrzę na ciebie, kurwa. Masz przejebane. Wiesz o tym?
Tapujemy, tapujemy.
Wiesz o tym, że masz przejebane?
Wszyscy tapujemy.
Patrzę na ciebie.
Patrzę na to. Patrzę na to, widzowie, tapujcie.
Patrzę na ciebie. A?
Tapujcie, zobaczymy.
Jesteś tak pewien?
Teraz wyłaniamy największego Sigmę teraz.
Jesteś pewien?
Kto pierwszy?
Jesteś pewien?
O, dobra, widziałem to. Ten na dole po prawej stronie już przegrał to.
Jesteś pewien?
Już przegrał tą walkę.
Jesteś pewien?
I teraz po raz drugi.
Jesteś?
Po raz drugi udowodniłem ten Sigmę.
Jesteś? Jesteś pewien? Kurwa, patrzę na ciebie, rozumiesz? Nie, nie, nie mrugam.
Powiem ci tak.
Nie mrugam. Patrzę na ciebie.
Tak? Patrzysz na mnie?
Patrzę. A?
To tam 50 kg, 50 kg nie mrugam i jeszcze bicepsa robię. Widzisz to, kurwa? Okej. Wyskoczyłem. O, widzisz to, kurwa? Dwie miarki pod rząd? Dwie wygrane pod rząd?
No widzę, kurwa, no widzę i co?
Widziałeś to, kurwa? Widziałeś? Widzisz to, kurwa, wytrzymałość? Widzisz to, kurwa? Widzisz to? Technika? Widzisz to?
On dochodzi do mnie.
Dobra, wkurwił mnie, wkurwił mnie, wkurwiłeś mnie, wkurwiłeś mnie.
Widzisz to? Widzisz, patrz mi w oczy. Patrz mi w oczy teraz.
Słuchaj, dam ci, kurwa, słuchaj, słuchaj mnie. Daję ci, kurwa, 5 sekund, abyś mnie przeprosił, albo inaczej zobaczysz.
Ty nie wiesz, na co piszesz. Ja ci mówię, że ja patrzę ci teraz w oczy.
A? No to kurwa, patrz teraz.
Patrz mi teraz w oczy. Ty nie wiesz, z kim ty teraz rozmawiasz. Z kim ty masz teraz do czynienia.
Pokaż mu, pokaż mu, kurwa, pokaż mu.
Widzisz te bicepsy?
Pokaż mu Rubika, pokaż mu teraz Rubika.
No co, ja czekam teraz. Czekam teraz. Gdzie jest moja skrzana kurka?
Ja tylko przypomnę, aby wszyscy tapowali w ekranik, bo na 100 tysięcy tapnięć damy na literkę.
Ostatnia szansa! Oszczekujesz to czy nie? Oszczekujesz to? Oszczekujesz to czy nie? Oszczekaj to!
Kurwa.
Oszczekaj to!
O kurwa.
Oszczekujesz czy nie?
Odczekujesz to czy nie? Odczekujesz to?
Odszczekaj, to ci powiedziałem. Ej! Morisek jest u mnie na czacie! Morisku, dołączaj tu! Morisku, dołączaj do nas, w tym momencie. Dawaj tu, kurwa, dołączaj.
No ja czekam teraz, ja czekam teraz. Ja czekam na wygraną, patrz mi w oczy. Patrz mi w oczy, bo już przegrałeś dwa razy. Dwa razy przegrałeś ze mną, okej?
Ja?
Tak, na mruganie przegrałeś.
Spójrz teraz w oczy, spójrz teraz. Spójrz teraz w oczy.
Okej, patrzę ci w oczy, nie? I teraz patrzymy. Widzowie, patrzcie i powiedzcie, kto przegrał, nie? Tak na serio. Okej, przegrałem.
Mrugnąłeś, kurwa! Mrugnąłeś!
Przegrałem 2-1, kurwa. 2-1, kurwa, ale to nie oznacza, że przegrana.
Mrugnąłeś, kurwa!
Jednak patrz, przegrałem jeden atak, ale nie przegrałem całą walkę.
Przegrałeś, przegrałeś, stary. Przegrałeś, przegrałeś walkę.
Przejebałeś.
Nie przegrałem całej walki.
Dobra, słuchaj, czy jesteś pewien wypowiedzianych swoich słów w stosunku do nas? Ostatni raz się pytam.
Tak. Dokładnie tak. Jestem całkowicie pewny i nie cofam swoich słów, jak prawdziwy prawilniak. Prawdziwy prawilniak.
To teraz zrobimy tak.
Okej.
Umawiamy się w tym momencie. Umawiamy się po stokrotkę. W Ostródzie. Organizujemy tam spotkanie. W gronie ludzi.
Okej.
Rozumiesz? Pocałuj mnie. Pocałuj mnie, proszę. Pocałuj mnie. Pocałuj mnie. Błagam cię. Błagam cię, pocałuj mnie.
Nie, ta propozycja to ja podziękuję. To ja podziękuję.
Jasne, okej, dobra, wracajmy, nie, wracajmy do napierdalania. Chcesz się bić, tak?
Jestem niewyżyty, napalony.
Ej, dobra, nie, czekaj, czekaj, w złą stronę to idzie.
Jeszcze zapalony.
Kurwa, nie, słuchaj, my mamy się napierdalać. My mamy się napierdalać, rozumiesz?
Ze mną, tak? Dobrze.
A, <laughs> kurwa, ej, dobra, ej, nie, czekaj, kurwa, stój, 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 spokojnie. Kurwa.
No dobrze ci to idzie. Nawet dobrze ci to idzie. Ja się trochę boję.
A teraz prosty, był prosty, tak? A teraz mam o, teraz mam sieka. Ty pirata.
Chodź kurwa do klateczki, chodź kurwa do klateczki, chodź.
Kurwa.
O kurwa, o kurwa. Teraz pierwszy raz zobaczyłem twoje umiejętności bokserki walki z cieniem.
No i jak oceniasz, kurwa? Przestraszyłeś się teraz, kurwa? <laughs> Obsrałeś się, kurwa, w tym momencie?
No a teraz to będę musiał wziąć na poważnie. Teraz to będę musiał wziąć na poważnie więc.
No to teraz to bierzesz, kurwa, na poważnie. Chodź, chodź.
I tę walkę.
Bierzesz to teraz na poważnie, rozumiesz?
Chodź teraz do klateczki, dawaj, chodź.
Okej.
Chodź.
Okej.
Klateczka czeka. Oktagon to zweryfikuje.
Okej, dobra. Ale wiesz, że ja już wygrałem z tego powodu, że to nie ja mam 1/3 kutasa, takiego jak ja, nie? Ten na górze po prawej stronie. I mogę to udowodnić.
Wiesz, ty bijesz tyle teścia, że ty masz takie jaja, że to chuj. Ty nie masz nawet fiuta. Ty masz serwelkę.
Chcesz zobaczyć?
Krewetę.
Chcesz zobaczyć moje jaja w tej chwili? W tej chwili, w tej obecnej chwili?
Chcę, kurwa, chcę zobaczyć.
Ej, nie!
W tej obecnej chwili?
Ja wiem, że ty chcesz, ja wiem, że ty chcesz. Popatrz mi w oczy i powiedz, tak papi, yeah daddy, I want it all in my face.
Dobra, to jest dla mnie za dużo. Ja chyba zostawię was samych, bo widzę, że wam dobrze idzie. Dogadujecie się chyba. <laughs>
Nie, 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 zostań tu, nie zostawię mnie z nim, proszę.
<laughs> Ja wiem, że you like it, boy.
Widzę, że naprawdę ta randka chyba dojdzie do skutku między wami i ja może was zostawię.
Nie, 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 Dags, nie idź stąd, nie, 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 ja nie chcę,
No nie powiem,
Co?
kurwa, z nim zostać, on jest
jesteś całkiem
A, w ogóle
dziwny.
pociągająca.
Nie, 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 słuchaj, Dags, zostajesz tu, ja nie chcę, kurwa, z nim być, nie chcę mieć z nim nic do czynienia.
Kurwa. Ale on chce pokazać fiuta.
Hej.
O kurwa, się wystraszyłem, <laughs> ja pierdolę, kurwa.
Ja pierdolę. Co on robi?
Widziałaś to? Czym zaatakowałem znienacka?
Ktoś napisał tak, teściu i kamień to złe połączenie. <laughs> Kurwa.
Anatoli, posłuchaj mnie, dzieciaku.
Mam 62 lata. Mów na wy, mów na pana, proszę pana, kiedy do mnie mówisz.
Posłuchaj mnie, bachorze, dzieciaczku. Kurwiłeś mnie.
Knypku.
Kurwiłeś mnie i zobaczysz, co się niedługo, niedługo stanie.
Ale to ja noszę takiego złotego. Patrz jaki mam, patrz na mój łańcuch. Jest gruby, jest dwa razy grubszy, pięć razy grubszy od twojego. Bo mnie stać. Mam gruby szmal, jestem prezesem, to ja zarządzam.
Co tak o tym myślisz?
No ja myślę, żeby spierdalać od niego.
Anatoli, trzymaj się, super się gadało, pa!
Pa!
Aha, w ten sposób, aha, w ten sposób, w
Tak, tak.
Zapisz się do
ten sposób.
Och, kurwa mać, te TikToki to coraz dziwniejsze.